Siemanko, tutaj RadioAcTivE, a to pierwszy odcinek z Sampa. I P serwera w opisie, więc tak o, pierwsze co ja zawsze... Był fail oczywiście. E, kogo pozdrowić na T, pisać na P M. Był fail, był Sniper, Zbysiu i padłem. E, Alexis. E, ich pozdrawiam. E, ustawiłem sobie stopera, więc pięć minut odcinka wam wystarczy. Jak ktoś nie wie, jak wejść do bazy wojskowej, to od razu e, taki jakby spoiler, tędy. Tutaj wbijamy. Jest, na serwerach jest inny sposób, ale tak też można. Tylko na singlu. A tutaj wchodzimy normalnie. Ktoś, ktoś tu przyjechał. Też. Hmm. Kogo pozdrowić? Na ty pisać. Yy. Dobra, tam ktoś jest. Coś chce ze mną nagrać pewnie. Może widzę. On jest tam na dole. Zresztą sam nie wiem. Yy. O nie. Wbijać na O nie, wejdziecie na ty. Okej. Już jeden padł. Mm. Gdzie? Dobra, ten padł. Jak ktoś nie wie, jak zrobić auto reloada, naj, najlepiej jak macie mało ammo, to się robi tak. Przesuwacie po prostu, zmieniacie tak jakby broń. Aj, przeładowywałem. Nie wiem, czy tego się da użyć akurat już w trakcie przeładowywania, ale jak ktoś nie wie, to to jest auto reload. Hmm. Ile jeszcze czasu? Jeszcze trzy minuty. Yy.
Niech więcej osób wbije, będzie fajnie. Ja teraz nic już nie będę. Mm, nie będę już nic tutaj spoilerował im za bardzo, żeby wbijali. E, nie gadam tak cicho, bo ktoś śpi u mnie w domu, tylko gadam tak cicho, bo wiecie, pie-, pierwszy, bo nowy kanał i po prostu jeszcze się wstydzę tak jakby nagrywać, więc ciszej gadam. Postaram się to naprawić. E, jak chcę. Ogólnie nie, Mine Oldie nagrał odcinek z Karaoke Party, więc możecie się szykować na odcinek. Ja versus Mine Oldie. Ile jeszcze czasu? W sumie to tam u góry, dobra, jest dwudziesta druga trzy u mnie, bo jestem w Anglii. E, więc jeszcze dwie minuty. No, padłem. Ech. Ostatni spoiler. W sumie to i tak jest dużo osób i sobie z nimi nie radzę. Patrzcie, ile ich wbiło. Jeju, lagi. Szkoda. Szkoda. E, minuta, więc w sumie to na tyle. E, ja byłem Radioaktywny, to było G T A San Andreas SAMP. I komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę. Narka.